Powinna się wgrać mapa, ale coś się nie wgrywa, nie wiem czemu. Dawno nie używałem Bolta, miałem chwilę przerwy. Potem wychodzi aplikacja, ile mamy nowych rezerwacji, jakie są oferty, ile się dzisiaj zarobiło, te Bolt Rewards, wynik kierowcy i wskaźnik akceptacji. Nie można spaść poniżej chyba 60% wskaźnika akceptacji, bo wtedy blokują podobno konto. Także żadnych bonusów nie ma. Potem jeszcze jest zarób więcej. Tutaj wciskamy, to wyjdzie w tym tygodniu. Zlecenia rezerwacji przejazdów, zaoszczędź ze zniżkami. Nic nie ma, tu przejazdy, czyli ostatnie przejazdy, jakie zrobiliście. Potem jest pomoc. Można napisać do Ubera, gdzie i tak odpisuje oczywiście, wiadomo, bot. Dopiero za którymś razem człowiek, który i tak nic zbytnio nie pomaga. Tutaj mamy już, proszę, troszkę czerwonego pola, czyli jakieś większe mnożniki. W tej ikonce mamy potencjalnie nasz przejazd, ogólnie odległość do miejsca odbioru. Można ustawić sobie 2 km, można 3 km, 4, 5, 6, 8, 10 km, 12, 14, 16, 22, 26, 30, 40 km nawet można sobie ustawić, że można dojechać po klienta za 5 zł. Normalnie coś niesamowitego, żeby tak, znaczy wiadomo, że najmniej się zawsze robi 2 km, więcej nie dojeżdżamy, bo się nie opłaca. O, w Sosnowcu jest czerwono. I jak chcemy zacząć jeździć, naciskamy po prostu przejdź do trybu online. O, jeszcze zawsze wychodzi sprawdzanie, no nie zawsze, ale jak dawno się nie jeździło czy coś, to zawsze wychodzi sprawdzanie tożsamości, bo chcą skontrolować, kto jeździ. Ja to zaraz zrobię i wrócimy dalej. Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, jak działa aplikacja Bolt Driver. Właśnie się weszłem i wyszło jakaś promocja, żeby zdobywać 200 punktów Bolt za każdy przejazd w godzinach szczytu. I jak to przejdziemy, to wychodzi zwykły pulpit. Tutaj powinna się wgrać mapa, ale coś się nie wgrywa, nie wiem czemu. Dawno nie używałem Bolta, miałem chwilę przerwy. Potem wychodzi aplikacja, ile mamy nowych rezerwacji, jakie są oferty, ile się dzisiaj zarobiło, te Bolt Rewards, wynik kierowcy i wskaźnik akceptacji. Nie można spaść poniżej chyba 60% wskaźnika akceptacji, bo wtedy blokują podobno konto. Także żadnych bonusów nie ma.
Potem jeszcze jest zarób więcej. Tutaj wciskamy, to wyjdzie w tym tygodniu. Zlecenia rezerwacji przejazdów, zaoszczędź ze zniżkami. Nic nie ma, tu przejazdy, czyli ostatnie przejazdy, jakie zrobiliście. Potem jest pomoc. Można napisać do Ubera, gdzie i tak odpisuje oczywiście, wiadomo, bot. Dopiero za którymś razem człowiek, który i tak nic zbytnio nie pomaga. Tutaj mamy już, proszę, troszkę czerwonego pola, czyli jakieś większe mnożniki. W tej ikonce mamy potencjalnie nasz przejazd, ogólnie odległość do miejsca odbioru. Można ustawić sobie 2 km, można 3 km, 4, 5, 6, 8, 10 km, 12, 14, 16, 22, 26, 30, 40 km nawet można sobie ustawić, że można dojechać po klienta za 5 zł. Normalnie coś niesamowitego, żeby tak, znaczy wiadomo, że najmniej się zawsze robi 2 km, więcej nie dojeżdżamy, bo się nie opłaca. O, w Sosnowcu jest czerwono. I jak chcemy zacząć jeździć, naciskamy po prostu przejdź do trybu online. O, jeszcze zawsze wychodzi sprawdzanie, no nie zawsze, ale jak dawno się nie jeździło czy coś, to zawsze wychodzi sprawdzanie tożsamości, bo chcą skontrolować, kto jeździ. Ja to zaraz zrobię i wrócimy dalej. Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, jak działa aplikacja Bolt Driver. Właśnie z nią weszłem i wyszło jakaś promocja, żeby zdobywać 200 punktów Bolt za każdy przejazd w godzinach szczytu. I jak to przejdziemy, to wychodzi zwykły pulpit. Tutaj powinna się wgrać mapa, ale coś się nie wgrywa, nie wiem czemu. Dawno nie używałem Bolta, miałem chwilę przerwy. Potem wychodzi aplikacja, ile mamy nowych rezerwacji, jakie są oferty, ile się dzisiaj zarobiło, te Bolt Rewards, wynik kierowcy i wskaźnik akceptacji. Nie można spaść poniżej chyba 60% wskaźnika akceptacji, bo wtedy blokują podobno konto. Także żadnych bonusów nie ma. Potem jeszcze jest zarób więcej. Tutaj wciskamy, to wyjdzie w tym tygodniu. Zlecenia rezerwacji przejazdów, zaoszczędź ze zniżkami. Nic nie ma, tu przejazdy, czyli ostatnie przejazdy, jakie zrobiliście. Potem jest pomoc. Można napisać do Ubera, gdzie i tak odpisuje oczywiście, wiadomo, bot. Dopiero za którymś razem człowiek, który i tak nic zbytnio nie pomaga. Tutaj mamy już, proszę, troszkę czerwonego pola, czyli jakieś większe mnożniki. W tej ikonce mamy potencjalnie nasz przejazd, ogólnie odległość do miejsca odbioru. Można ustawić sobie 2 km, można 3 km, 4, 5, 6, 8, 10 km, 12, 14, 16, 22, 26, 30, 40 km nawet można sobie ustawić, to można dojechać po klienta za 5 zł. Normalnie coś niesamowitego, żeby takie, znaczy wiadomo, że najmniej się zawsze robi 2 km, więcej nie dojeżdżamy, bo się nie opłaca. O, w Sosnowcu jest czerwono. I jak chcemy zacząć jeździć, naciskamy po prostu przejdź do trybu online. O, jeszcze zawsze wychodzi sprawdzanie, no nie zawsze, ale jak dawno się nie jeździło czy coś, to zawsze wychodzi sprawdzanie tożsamości, bo chcą skontrolować, kto jeździ. Ja to zaraz zrobię i wrócimy dalej. Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, jak działa aplikacja Bolt Driver. Właśnie z nią weszłem i wyszło jakaś promocja, żeby zdobywać 200 punktów Bolt za każdy przejazd w godzinach szczytu. I jak to przejdziemy, to wychodzi zwykły pulpit. Tutaj powinna się wgrać mapa, ale coś się nie wgrywa, nie wiem czemu. Dawno nie używałem Bolta, miałem chwilę przerwy. Potem wychodzi aplikacja, ile mamy nowych rezerwacji, jakie są oferty, ile się dzisiaj zarobiło, te Bolt Rewards, wynik kierowcy i wskaźnik akceptacji. Nie można spaść poniżej chyba 60% wskaźnika akceptacji, bo wtedy blokują podobno konto. Także żadnych bonusów nie ma. Potem jeszcze jest zarób więcej. Tutaj wciskamy, to wyjdzie w tym tygodniu. Zlecenia rezerwacji przejazdów zaoszczędź ze zniżkami. Nic nie ma, tu przejazdy, czyli ostatnie przejazdy, jakie zrobiliście. Potem jest pomoc. Można napisać do Ubera, gdzie i tak odpisuje oczywiście, wiadomo, bot. Dopiero za którymś razem człowiek, który i tak nic zbytnio nie pomaga. Tutaj mamy już, proszę, troszkę czerwonego pola, czyli jakieś większe mnożniki. W tej ikonce mamy potencjalnie nasz przejazd, ogólnie odległość do miejsca odbioru. Można ustawić sobie 2 km, Można 3 km, 4, 5, 6, 8, 10 km, 12, 14, 16, 22, 26, 30, 40 km nawet można sobie ustawić, że można dojechać po klienta za 5 zł. Normalnie coś niesamowitego, żeby takie, znaczy wiadomo, że najmniej się zawsze robi, 2 km więcej nie dojeżdżamy, bo się nie opłaca. O, w Sosnowcu jest czerwono. I jak chcemy zacząć jeździć, naciskamy po prostu przejdź do trybu online. O, jeszcze zawsze wychodzi sprawdzanie, no nie zawsze, ale jak dawno się nie jeździło czy coś, to zawsze wychodzi sprawdzanie tożsamości, bo chcą skontrolować, kto jeździ. Ja to zaraz zrobię i wrócimy dalej. Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, jak działa aplikacja Bolt Driver. Właśnie z nią weszłem i wyszło jakaś promocja, żeby zdobywać 200 punktów Bolt za każdy przejazd w godzinach szczytu. I jak to przejdziemy, to wychodzi zwykły pulpit. Tutaj powinna się wgrać mapa, ale coś się nie wgrywa, nie wiem czemu. Dawno nie używałem Bolta, miałem chwilę przerwy. Potem wychodzi aplikacja, ile mamy nowych rezerwacji, jakie są oferty, ile się dzisiaj zarobiło, te Bolt Rewards, wynik kierowcy i wskaźnik akceptacji. Nie można spaść poniżej chyba 60% wskaźnika akceptacji, bo wtedy blokują podobno konto. Także żadnych bonusów nie ma. Potem jeszcze jest zarób więcej. Tutaj wciskamy, to wyjdzie w tym tygodniu. Zlecenia rezerwacji przejazdów zaoszczędź ze zniżkami. Nic nie ma, tu przejazdy, czyli ostatnie przejazdy, jakie zrobiliście. Potem jest pomoc. Można napisać do Ubera, gdzie i tak odpisuje oczywiście, wiadomo, bot. Dopiero za którymś razem człowiek, który i tak nic zbytnio nie pomaga. Tutaj mamy już, proszę, troszkę czerwonego pola, czyli jakieś większe mnożniki. W tej ikonce mamy potencjalnie nasz przejazd, ogólnie odległość do miejsca odbioru. Można ustawić sobie 2 km, można 3 km, 4, 5, 6, 8, 10 km, 12, 14, 16, 22, 26, 30, 40 km nawet można sobie ustawić, że można dojechać po klienta za 5 zł. Normalnie coś niesamowitego, żeby tak, znaczy wiadomo, że najmniej się zawsze robi, 2 km więcej nie dojeżdżamy, bo się nie opłaca. O, w Sosnowcu jest czerwono.
I jak chcemy zacząć jeździć, naciskamy po prostu przejdź do trybu online. O, jeszcze zawsze wychodzi sprawdzanie, no nie zawsze, ale jak dawno się nie jeździło czy coś, to zawsze wychodzi sprawdzanie tożsamości, bo chcą skontrolować, kto jeździ. Ja to zaraz zrobię i wrócimy dalej. Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, jak działa aplikacja Bolt Driver. Właśnie z nią weszłem i wyszło jakaś promocja, żeby zdobywać 200 punktów Bolt za każdy przejazd w godzinach szczytu. I jak to przejdziemy, to wychodzi zwykły pulpit. Tutaj powinna się wgrać mapa, ale coś się nie wgrywa, nie wiem czemu. Dawno nie używałem Bolta, miałem chwilę przerwy. Potem wychodzi aplikacja, ile mamy nowych rezerwacji, jakie są oferty, ile się dzisiaj zarobiło, te Bolt Rewards, wynik kierowcy i wskaźnik akceptacji. Nie można spaść poniżej chyba 60% wskaźnika akceptacji, bo wtedy blokują podobno konto. Także żadnych bonusów nie ma. Potem jeszcze jest zarób więcej. Tutaj wciskamy, to wyjdzie w tym tygodniu. Zlecenia rezerwacji przejazdów, zaoszczędź ze zniżkami. Nic nie ma, tu przejazdy, czyli ostatnie przejazdy, jakie zrobiliście. Potem jest pomoc. Można napisać do Ubera, gdzie i tak odpisuje oczywiście, wiadomo, bot. Dopiero za którymś razem człowiek, który i tak nic zbytnio nie pomaga. Tutaj mamy już, proszę, troszkę czerwonego pola, czyli jakieś większe mnożniki. W tej ikonce mamy potencjalnie nasz przejazd, ogólnie odległość do miejsca odbioru. Można ustawić sobie 2 km, można 3 km, 4, 5, 6, 8, 10 km, 12, 14, 16, 22, 26, 30, 40 km nawet można sobie ustawić, to można dojechać po klienta za 5 zł. Normalnie coś niesamowitego, żeby tak, znaczy wiadomo, że najmniej się zawsze robi, 2 km więcej nie dojeżdżamy, bo się nie opłaca. O, w Sosnowcu jest czerwono. I jak chcemy zacząć jeździć, naciskamy po prostu przejdź do trybu online. O, jeszcze zawsze wychodzi sprawdzanie, no nie zawsze, ale jak dawno się nie jeździło czy coś, to zawsze wychodzi sprawdzanie tożsamości, bo chcą skontrolować, kto jeździ.
Ja to zaraz zrobię i wrócimy dalej. Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, jak działa aplikacja Bolt Driver. Właśnie się weszłem i wyszło jakaś promocja, żeby zdobywać 200 punktów Bolt za każdy przejazd w godzinach szczytu. I jak to przejdziemy, to wychodzi zwykły pulpit. Tutaj powinna się wgrać mapa, ale coś się nie wgrywa, nie wiem czemu. Dawno nie używałem Bolta, miałem chwilę przerwy. Potem wychodzi aplikacja, ile mamy nowych rezerwacji, jakie są oferty, ile się dzisiaj zarobiło, te Bolt Rewards, wynik kierowcy i wskaźnik akceptacji. Nie można spaść poniżej chyba 60% wskaźnika akceptacji, bo wtedy blokują podobno konto. Także żadnych bonusów nie ma. Potem jeszcze jest zarób więcej. Tutaj wciskamy, to wyjdzie w tym tygodniu. Zlecenia rezerwacji przejazdów zaoszczędź ze zniżkami. Nic nie ma, tu przejazdy, czyli ostatnie przejazdy, jakie zrobiliście. Potem jest pomoc. Można napisać do Ubera, gdzie i tak odpisuje oczywiście, wiadomo, bot. Dopiero za którymś razem człowiek, który i tak nic zbytnio nie pomaga. Tutaj mamy już, proszę, troszkę czerwonego pola, czyli jakieś większe mnożniki. W tej ikonce mamy potencjalnie nasz przejazd, ogólnie odległość do miejsca odbioru. Można ustawić sobie 2 km, można 3 km, 4, 5, 6, 8, 10 km, 12, 14, 16, 22, 26, 30, 40 km nawet można sobie ustawić, że można dojechać po klienta za 5 zł. Normalnie coś niesamowitego, żeby tak, znaczy wiadomo, że najmniej się zawsze robi, 2 km więcej nie dojeżdżamy, bo się nie opłaca. O, w Sosnowcu jest czerwono. I jak chcemy zacząć jeździć, naciskamy po prostu przejdź do trybu online. O, jeszcze zawsze wychodzi sprawdzanie, no nie zawsze, ale jak dawno się nie jeździło czy coś, to zawsze wychodzi sprawdzanie tożsamości, bo chcą skontrolować, kto jeździ. Ja to zaraz zrobię i wrócimy dalej. Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, jak działa aplikacja Bolt Driver. Właśnie się weszłem i wyszło jakaś promocja, żeby zdobywać 200 punktów Bolt za każdy przejazd w godzinach szczytu.
I jak to przejdziemy, to wychodzi zwykły pulpit. Tutaj powinna się wgrać mapa, ale coś się nie wgrywa, nie wiem czemu. Dawno nie używałem Bolta, miałem chwilę przerwy. Potem wychodzi aplikacja, ile mamy nowych rezerwacji, jakie są oferty, ile się dzisiaj zarobiło, te Bolt Rewards, wynik kierowcy i wskaźnik akceptacji. Nie można spaść poniżej chyba 60% wskaźnika akceptacji, bo wtedy blokują podobno konto. Także żadnych bonusów nie ma. Potem jeszcze jest zarób więcej. Tutaj wciskamy, to wyjdzie w tym tygodniu. Zlecenia rezerwacji przejazdów, zaoszczędź ze zniżkami. Nic nie ma, tu przejazdy, czyli ostatnie przejazdy, jakie zrobiliście. Potem jest pomoc. Można napisać do Ubera, gdzie i tak odpisuje oczywiście, wiadomo, bot. Dopiero za którymś razem człowiek, który i tak nic zbytnio nie pomaga. Tutaj mamy już, proszę, troszkę czerwonego pola, czyli jakieś większe mnożniki. W tej ikonce mamy potencjalnie nasz przejazd, ogólnie odległość do miejsca odbioru. Można ustawić sobie 2 km, można 3 km, 4, 5, 6, 8, 10 km, 12, 14, 16, 22, 26, 30, 40 km nawet można sobie ustawić, że można dojechać po klienta za 5 zł. Normalnie coś niesamowitego, żeby tak, znaczy wiadomo, że najmniej się zawsze robi, 2 km więcej nie dojeżdżamy, bo się nie opłaca. O, w Sosnowcu jest czerwono. I jak chcemy zacząć jeździć, naciskamy po prostu przejdź do trybu online. O, jeszcze zawsze wychodzi sprawdzanie, no nie zawsze, ale jak dawno się nie jeździło czy coś, to zawsze wychodzi sprawdzanie tożsamości, bo chcą skontrolować, kto jeździ. Ja to zaraz zrobię i wrócimy dalej. Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, jak działa aplikacja Bolt Driver. Właśnie się weszłem i wyszło jakaś promocja, żeby zdobywać 200 punktów Bolt za każdy przejazd w godzinach szczytu. I jak to przejdziemy, to wychodzi zwykły pulpit. Tutaj powinna się wgrać mapa, ale coś się nie wgrywa, nie wiem czemu. Dawno nie używałem Bolta, miałem chwilę przerwy. Potem wychodzi aplikacja, ile mamy nowych rezerwacji, jakie są oferty, ile się dzisiaj zarobiło, te Bolt Rewards, wynik kierowcy i wskaźnik akceptacji. Nie można spaść poniżej chyba 60% wskaźnika akceptacji, bo wtedy blokują podobno konto.
Także żadnych bonusów nie ma. Potem jeszcze jest zarób więcej. Tutaj wciskamy, to wyjdzie w tym tygodniu. Zlecenia rezerwacji przejazdów zaoszczeń ze zniżkami. Nic nie ma, tu przejazdy, czyli ostatnie przejazdy, jakie zrobiliście. Potem jest pomoc. Można napisać do Ubera, gdzie i tak odpisuje oczywiście, wiadomo, bot. Dopiero za którymś razem człowiek, który i tak nic zbytnio nie pomaga. Tutaj mamy już, proszę, troszkę czerwonego pola, czyli jakieś większe mnożniki. W tej ikonce mamy potencjalnie nasz przejazd, ogólnie odległość do miejsca odbioru. Można ustawić sobie 2 km, można 3 km, 4, 5, 6, 8, 10 km, 12, 14, 16, 22, 26, 30, 40 km nawet można sobie ustawić, że można dojechać po klienta za 5 zł. Normalnie coś niesamowitego, żeby tak, znaczy wiadomo, że najmniej się zawsze robi, 2 km więcej nie dojeżdżamy, bo się nie opłaca. O, w Sosnowcu jest czerwono. I jak chcemy zacząć jeździć, naciskamy po prostu przejdź do trybu online. O, jeszcze zawsze wychodzi sprawdzanie, no nie zawsze, ale jak dawno się nie jeździło czy coś, to zawsze wychodzi sprawdzanie tożsamości, bo chcą skontrolować, kto jeździ. Ja to zaraz zrobię i wrócimy dalej. Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, jak działa aplikacja Bolt Driver. Właśnie się weszłem i wyszło jakaś promocja, żeby zdobywać 200 punktów Bolt za każdy przejazd w godzinach szczytu. I jak to przejdziemy, to wychodzi zwykły pulpit. Tutaj powinna się wgrać mapa, ale coś się nie wgrywa, nie wiem czemu. Dawno nie używałem Bolta, miałem chwilę przerwy. Potem wychodzi aplikacja, ile mamy nowych rezerwacji, jakie są oferty, ile się dzisiaj zarobiło, te Bolt Rewards, wynik kierowcy i wskaźnik akceptacji. Nie można spaść poniżej chyba 60% wskaźnika akceptacji, bo wtedy blokują podobno konto. Także żadnych bonusów nie ma. Potem jeszcze jest zarób więcej. Tutaj wciskamy, to wyjdzie w tym tygodniu. Zlecenia rezerwacji przejazdów zaoszczeń ze zniżkami. Nic nie ma, tu przejazdy, czyli ostatnie przejazdy, jakie zrobiliście. Potem jest pomoc. Można napisać do Ubera, gdzie i tak odpisuje oczywiście, wiadomo, bot. Dopiero za którymś razem człowiek, który i tak nic zbytnio nie pomaga. Tutaj mamy już, proszę, troszkę czerwonego pola, Czyli jakieś większe mnożniki. W tej ikonce mamy potencjalnie nasz przejazd, ogólnie odległość do miejsca odbioru. Można ustawić sobie 2 km, można 3 km, 4, 5.